Cześć, witajcie, Paweł Lemański, portal muzykuj kropka com wam się kłania. Nowy KeyLab M K trzy, czyli flagowy sterownik Arturii. Przed sobą mam wersję czterdzieści dziewięć klawiszy. Oczywiście w ofercie tego producenta również znajdują się większe sterowniki, a to jest sterownik premium. W zasadzie nie ma sensu porównywać go do wersji Essential M K trzy, dlatego że są to zupełnie inne sterowniki. Drewno bukowe, naklejka bądź nadruk, jakkolwiek, zupełnie inne klawiatury, zupełnie inne sterowniki. Suwaki mają w zasadzie takie same, enkodery również, ale również i tutaj jest zmiana. Zapraszam do testu. Jakość wykonania tej klawiatury na najwyższym poziomie. Tak jak wspominałem, Essential to jest zupełnie inne dziecko Arturii. To jest budżetowa wersja, to był sterownik zawsze premium. Mamy trzy kontrolery nożne, U S B typu C, no i klawiatura, zupełnie inna klawiatura. Klawiatura ta w wersji czterdzieści dziewięć i sześćdziesiąt jeden jest dedykowana syntezatorowcom, ale o takim zacięciu fortepianowym, yy, ze względu na to, że jest u góry, to jest chyba też jakaś, jakiś rodzaj pianki i na dole pianka, to ten klawisz nam bardzo przyjemnie odbija. Nie męczy dłoni i co najważniejsze, dobrze kontroluje się na niej fortepian, bo syntezatory to wi-, wiadomo, że to będzie dzia-, zawsze działało. Zwróćcie uwagę, że mamy włącznik. To może prozaiczna rzecz, ale Essential go nie posiada. Mamy porty MIDI, wejście, wyjście, a więc syntezatory analogowe możemy podpinać. U S B C, czyli jeśli macie MacBooka, no to nie trzeba żadnych przejściówek. To jest również cenne i znak czasu, że w końcu trzeba odrzucić stare przewody. Mamy jeszcze kontrolery trzy, y, które możemy oczywiście definiować. Mamy aux in, expression i sustain. Od nas w zasadzie zależy tylko to, co do KeyLaba podłączymy. Od teraz Arturia wyposaża swoje instrumenty w duży ekran czterysta osiemdziesiąt na trzysta dwadzieścia, dziewięć sliderów i enkoderów i co najważniejsze, one reagują na dotyk. Jeśli naciśniemy je, dotkniemy w zasadzie, to one już nam wyświetlą funkcję, co pod nimi się kryje. A więc nie trzeba ruszać suwakiem, tylko dotykamy i widzimy, co się dzieje.
Brawo. To jest rzecz, która nie jest na co dzień spotykana w takich sterownikach. Klawiatura ma aftertouch, pady są duże i również reagują na nacisk, czyli w zasadzie na taki aftertouch można powiedzieć. Dynamiczne pady to jest rzecz, którą znamy, ale dzięki temu ekranowi jesteśmy w stanie kontrolować swój instrument zupełnie inaczej. Zobaczcie, mamy dostęp do Analog Lab Pro, który jest w zestawie tutaj. W prosty sposób. Ja sobie wybieram kategorię albo po instrumencie. Jeśli chcę chociażby smyczki, proszę bardzo. Kolejny preset. Kolejny preset. Nawigacja jest naprawdę, naprawdę znakomita. Możemy to zrobić po bankach, po autorach, po typach. Jeśli chcemy na przykład jakieś pady, atmosfery, no to dwa Juno sto sześć połączone. No i właśnie mam dostęp do kontroli całego mojego programu, ale każdej partii również i osobno. Druga partia. Cofnijmy się, poszukajmy czegoś zupełnie innego. Sekwencja. Troszkę przypomina mi to właśnie Astrolaba. Ten ekran, yy, widzimy, co się dzieje. W ogóle nie muszę patrzeć na mój komputer. Po prostu dzieje się to wszystko w moim sterowniku. No okej, spróbujemy zatem poszukać jeszcze czegoś innego. Może pójdźmy w fortepiany, w hybrydówki. No i zobaczmy, co mamy. Zmieniamy program. Mocny, dolny taki pad.
I mamy nad nim kontrolę, to jest piękne. Możemy go tak stłumić, że go praktycznie nie ma. Zaczynamy nasz występ bez pada. Mamy kilka trybów pracy tego instrumentu. Po pierwsze, klikając sobie w program, ja mogę sterować programami Arturii, D A W-em oraz zaprogramować kilka ustawień user. Wybierając moje ustawienia, co mogę zrobić? Zobaczcie, mam dostęp w zasadzie do każdego parametru. Mogę skalibrować swój pedał, a więc ustawienia polaryzacji nie są tutaj problemem. Enkodery. Możemy wyłączyć czułość na dotyk tych kontrolerów. To samo dotyczy faderów. Zobaczcie, każdy fader osobno. Możemy ustawić control change. W zasadzie nie potrzebujemy do tego już edytora. Wszystko robimy z pozycji naszej klawiatury. Każdy pad, możemy zmienić jego kolor. Ale ciekawostka również, jeśli chodzi o klawiaturę, bo mamy kilka krzywych, ale możemy również zaprogramować swoją krzywą. Zobaczcie, że kiedy ja bardzo mocno obniżę próg działania klawiatury, czułości, to będzie to działało w ten sposób. Uderzam bardzo mocno, a mam jakby taki limiter założony na klawiaturę. Dokładnie. Więc jeśli komuś przebijają jakieś górne partie, bo ma być może za silną rękę, a może ma za lekką rękę, możemy szybciutko zresetować każdy parametr. O, i teraz mam już ustawienie Arturii. Zobaczcie, jaka różnica. Arturia sporo wysiłku wsadziła właśnie w integrację z Analog Lab, a więc klikam sobie w program Arturia, Analog Lab jest uruchomiony na komputerze, back i jestem z powrotem. Jeśli będę chciał połączyć na przykład jakieś takie brzmienie z Pigments, Swoją drogą świetny sound. Dodam go do ulubionych i już jest w mojej bibliotece. Łatwo go później odszukam. Co mogę zrobić? Mogę dodać partię drugą. I partia druga jest już dodana. Teraz part edit steruje pierwszym syntezatorem. Partia druga, jak z jakiejś reklamy. Tak więc ta integracja jest tutaj naprawdę, naprawdę doskonała. Możemy usunąć part drugi albo wybrać zupełnie inny preset, czy przy parcie, parcie pierwszym, czy przy parcie drugim. Co ciekawe, bardzo dobrze jest wyczuwalny tutaj aftertouch. Pomimo tego, że mm, nie ma takiego skoku, że my go jakby czujemy, to mm, wyczuwamy go, bo wiemy, gdzie zaczyna się ten aftertouch. Mamy również edycję presetów. Zobaczcie, edit preset i mamy master edit, czyli y, tutaj możemy głośność presetu sobie zmienić oraz ekwalizację. Pierwszy part, drugi part. Jest to taka namiastka Astrolaba, tyle że Astrolab działa sam, a tutaj wszystko jest w komputerze. Ale bez problemu, nie patrzę się w ogóle na ekran, jestem w stanie sobie doskonale zarządzać każdym, każdym brzmieniem. I to jest naprawdę świetne. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że kiedyś, kiedy mieliśmy jeden syntezator, znaliśmy jego brzmienia na pamięć. Teraz mamy tego tak dużo, że nie sposób ogarnąć. Nie wierzę w to, że ktoś zna wszystkie pięć tysięcy soundów na pamięć. Nie ma takiej możliwości.
A zobaczcie, klikam sobie, że chcę leada. Jakiego leada? Może jakiegoś soft leada delikatnego. I mam wszystkie brzmienia typu lead soft z każdej biblioteki. Zobaczcie, Casio C Z. Zobaczcie, jeśli chcę mieć brzmienie typu string, to ja je mam z Mellotrona, z D X siedem, Oberheim, Augmented, Solinka. Tak więc jeśli chciałbyś przyspieszyć swoją pracę z pluginem Analog Lab bądź innymi instrumentami Arturii, no to KeyLab naprawdę da wiele szczęścia. Zapytacie, jak integracja z D A W? No właśnie, jeśli chodzi o mojego Cubase'a, to działa to w ten sposób, że mam mikser, mam plugin, mogę się przemieszczać pomiędzy moimi trackami, co tu właśnie jest pokazane. Mogę edytować każdy parametr mojego pluginu. To samo dotyczy Pigments, który tutaj właśnie się znajduje. Oczywiście pasek transportu metronom również działa. Działają również w trybie mikser moje volumy, czyli mogę sterować głośnością każdego, każdego tracka. Zobaczcie.
Jeśli kliknę sobie w sterowanie padami z pozycji D A W, to mogę wyzwalać właśnie różne, różne funkcje, tak zwane skróty. I to jest piękne, bo nawet mogę sobie szybko uruchomić instrument wirtualny V S T w Cubase. Ale Was nie interesuje Cubase, Was interesuje Ableton. Oczywiście, chodźcie. Jeśli chodzi o połączenia D A W, no to klikamy sobie w Settings i ustawienia globalne i możemy wybrać protokół D A W. Ale nie wiem, jak to się dzieje, kiedy odpalam Cubase, no to na wyświetlaczu pojawia mi się, że właśnie wybrałem D A W Cubase. Jeśli uruchamiam sobie na moim komputerze Ableton Live, no to pojawia się Ableton Live. Tak więc sterownik chyba sam jest w stanie sobie wykryć, który D A W aktualnie jest używany. Co mamy? Zobaczcie, możemy się poruszać po naszych ścieżkach. Ja mam wybrany Analog Lab. Kiedy kliknę sobie dwa razy i jestem w moim Jupiterze z Analog Lab. I oczywiście mogę nim sterować. Jeśli jestem w trybie mikser, no to każdy parametr miksera jest tutaj sterowany, czyli panorama oraz głośności. Kiedy w użyciu jest plugin właśnie z Abletona, no to wystarczy kliknę sobie Device, przejdę w Abletona, klikam Record, w plugin z Abletona i ja już steruję sobie właśnie y, tym pluginem. Co jeszcze mogę zrobić? Klikam w bank, bo oczywiście moje pady, moje pady mogą wysyłać komunikaty MIDI i Aftertouch, natomiast w trybie D A W ja steruję właśnie moim Abletonem i wyzwalam klipy. Możemy sobie nagrywać, uruchamiać nagrywanie tak, jak Pan Bóg przykazał, wszystko jest. Natomiast jest jeszcze jedna wspaniała funkcja, która mnie cieszy. Dlatego, że klikając w strzałki, ja mogę sobie ustawić moje intro, moją pierwszą zwrotkę. Jeśli gramy na żywo, to możemy w ten sposób się świetnie przełączać. Zobaczcie, klikam sobie intro, zwrotka. Klikam play, będzie bridge.
Tak więc możecie swój utwór podzielić na zwrotkę, refren, intro i nie musicie grać do sztywnej formy, możecie sobie płynnie przeskakiwać i wracać do form jak tylko chcecie. Od Was zależy, jak ten utwór będzie wyglądał. Dzięki właśnie strzałkom na górze. To jest naprawdę bardzo, bardzo pomocne, gdyż nie trzeba mm, jakiegoś launchpada. Wszystko można zrobić przy pomocy właśnie KeyLab M K trzy. KeyLab jest bardzo spójny z tym, co widzieliśmy do tej pory, a więc jeśli ktoś nie posiada pedału, to może użyć funkcji hold i dźwięk zostanie przytrzymany. Oczywiście mamy kwantyzację do programów D A W, czy też cofnięcie kroku, powtórzenie kroku, to, czy też save, to znamy z poprzednich też klawiatur. Natomiast mamy również funkcję chord, scale i arpeggiator. One były w tym instrumencie również w tamtej wersji, ale zobaczcie, co się pozmieniało. Włączam i świeci, przytrzymuję i mamy edycję. Mogę sobie akordowo rozciągnąć dźwięki jak na gitarze. Voicing z basem. I jest jeszcze świetna rzecz. Możemy użyć aftertouch. Zobaczcie. Dzieje się magia. Aftertouch również gra dodatkowo, albo velocity. Możemy również użyć, y, parametru od jeden do szesnastu, natomiast w mojej opinii aftertouch jest najbardziej efekciarski, najbardziej go czujemy. Robi się już jakiś utwór. Akordy możemy wybrać z bogatej palety akordów albo nagrać własny akord. Albo, albo, ale mamy również skalę. Zobaczcie. Wybierzemy sobie inną skalę.
Kiedy w jakiejś skali nie ma danego dźwięku, no to dźwięk jest powtarzany. Możemy sobie grać bluesa. Tak to właśnie działa. Możemy również edytować i stworzyć własną skalę, ale oczywiście lepiej jak poznamy skalę, będziemy wiedzieli, jak się po tym poruszać. Ale najbardziej ujmujący jest arpeggiator. Zobaczcie, kiedy włączam, mam różne, różne przebiegi, ale coś, czego wcześniej nie było. Random. Random daje mi po prostu losowe arpeggiatory. Zwróćcie uwagę na to, jak kostka pięknie się animuje. Raz kliknę random, pyk, i wylosowałem taki przebieg. Klikam tap tempo, mam inne tempo. Raz, dwa, trzy i... Tak naprawdę nigdy nie wiadomo, co zostanie wylosowane, a to inspiruje. Tak więc jeśli nie macie pomysłu na arpeggiatory czy na jakąś frazę, klikamy kostką i być może okazać się, że mamy coś fajnego, akurat to, czego potrzebowaliśmy. To zawsze na plus. Wraz z zakupem otrzymujemy Abletona w wersji Lite, cały Analog Lab w wersji Pro, czyli ponad dwa tysiące różnych, różnych instrumentów. To jest naprawdę ogromna baza. Dostajemy Gentleman Piano z Native Instruments, dostajemy piano od Arturii, Mini Mooga również dostaniemy w prezencie. A więc naprawdę do tego instrumentu otrzymujecie mnóstwo softu. Są jeszcze subskrypcje i lekcje w Melodics oraz Loop Cloud. Tak więc na początek naprawdę świetny start. Każdy KeyLab zachwyca swoim wykonaniem, nawet to maleństwo malutkie Minilab trzy. Wreszcie KeyLab dobił designersko do Essentiala oraz do Mini.
Zobaczcie, że one są wszystkie do siebie teraz właśnie podobne. No i teraz podstawowe pytanie, no i teraz, no i teraz podstawowe pytanie, dla kogo klawiatura ta, a dla kogo Essential, dla kogo Mini? Jeśli lubisz klepać bity i grasz tylko jedną rączką, nie grasz biegle na klawiaturze, no to bym celował w Minilaba. Jeśli chciałbyś zacząć swoją przygodę, ale nie wiesz, czy ci się spodoba, no to Essential jest świetny, dlatego że dostajesz już świetny pakiet brzmień i na dobry początek to wystarczy, nie musisz niczego szukać. Masz wszystko pod ręką, klawiatura nie jest może tak samo doskonałej jakości jak w tym przypadku, ale na start bardzo, bardzo dobrze. Natomiast jeśli jesteś użytkownikiem Pro i spędzasz z klawiaturą bardzo dużo czasu, to KeyLab właśnie czy czterdzieści dziewięć, czy sześćdziesiąt jeden będzie naprawdę dobrym rozwiązaniem, dlatego że on daje ten komfort gry, ta klawiatura nie tłucze, zobaczcie, to nie jest takie strzelanie w plastik. Tam właśnie ze względu na te wszystkie wytłumienia, ten klawisz ratuje nasz palec, że nasz, nasze palce po prostu nie cierpią, bo to też w tych tanich klawiaturach tak to właśnie się odbywa, że tam pomimo, że coś jest, no to albo jest miękki ten plastik. Ta klawiatura jest naprawdę godna polecenia. Ciekaw jestem wersji osiemdziesiąt osiem, jeśli taka powstanie. Cóż tam będzie ta klawiatura, czy coś zostanie zmienione, czy też może jakiś własny twór Arturii. Tego nikt na razie jeszcze nie wie. Póki co mamy wersję przedpremierową, a więc zobaczymy też, jak się rozwinie. Być może dojdą nowe funkcje. Nie chcę tutaj napędzać yy, i wzbudzać jakichś sensacji, bo na tym etapie klawiatura jest naprawdę doskonała. Bardzo dobre jest poczucie tych padów. Jeśli chcemy, możemy zmienić ich czułość. Zobaczcie, jak bardzo precyzyjnie jestem w stanie kontrolować dynamikę. Jeśli ktoś nie jest biegły w graniu na klawiaturze właśnie yy, perkusją, to pady właśnie zrobią tak, że będzie takim mega, mega profesjonalnym beatmakerem i będzie mógł sobie właśnie wbijać kroczek po kroczku perkusję. Można byłoby rzec, sterownik jak każdy inny ma po prostu transmitować komunikaty MIDI, ale nie, to jest Arturia. Daje nam bardzo dobre kontrolowanie brzmienia z Analog Lab, bo ten świat właśnie do tego zmierza, żebyśmy połączyli świat komputerowy ze sterownikiem, ze światem właśnie tym fizycznym, a mnogość brzmień i obfitość jest tak wielka, że powoli zaczyna się robić bałagan, no bo taki model y, Moog, chociażby model D, ma inne, inaczej ułożone parametry niż chociażby V-Piano od Arturii. Yamaha D X siedem nie ma w ogóle żadnych kontrolerów na panelu, a dzięki Arturii zyskała tak naprawdę i otrzymała drugie życie. Te brzmienia są wybitne, te brzmienia dają się świetnie kontrolować i taka właśnie jest Arturia. Nowy sterownik, który jest solidnie wykonany, dość ciężki, a więc solidność jest tutaj naprawdę na poziomie Mega Pro. Świetna klawiatura, zupełnie inna, nie tłucze się. Musicie spróbować. Wasze małżonki będą zachwycone, jeśli gracie po nocach, bo jest to dosyć cicha klawiatura właśnie z tym dolnym wytłumieniem. Z mojej strony to wszystko. Jeśli tylko pojawi się w sklepach, atakujcie i sprawdzajcie. Na razie, cześć.